Hej, siemanko, z tej strony Patryk zero cztery zero cztery zero siedem i witam was w kolejnym odcinku z Don't Starve'a. Lecimy dalej z seryjką. Yy, Na wstępie chcę jeszcze powiedzieć, że przepraszam za taką leciutką przerwę, ale no niestety nie było mnie w domu i nie miałem jak nagrać odcinka żadnego ani wstawić. Nie miałem też odcinka na zapas. No i tak jakoś po prostu wyszło, że no nie udało mi się nic ani nagrać, ani wstawić. Ale teraz lecimy już sobie dalej z gierką. E, ostatnio, tak jak e, wiecie, udało nam się zdobyć ten kieł, który jest jeden, jednym z najważniejszych itemów w grze, bo można z niego zrobić właśnie różdżkę szybszego chodzenia. To jest mega ważne. Mhm. Lecimy sobie do domu, omijamy wszystkie te macki. Też mamy tutaj prezencik w lewym górnym rogu, to go sobie otworzymy w domu, bo tego chyba jeszcze na odcinku nie otwierałem, tak mi się wydaje. Tu jest dróżka jakaś chyba. O właśnie. Właśnie ciężko zawsze, o tu są pingwiny na przykład. Kiedyś się tam zabijemy, żeby mieć dużo jajek, ale to nie teraz. Na razie musimy się ogarnąć z tymi rzeczami wszystkimi. Więc lecimy do góry. Tutaj się idzie? Tutaj do góry. Dobra. Tutaj też są pingwiny i moglibyśmy im ukraść, ale one te jajka schowają. No właśnie. Lecimy tutaj. Pierwsze co zrobimy, to weźmiemy sobie to. Podpalimy trochę. Żeby móc zdjąć czapkę i ten, ale gdzie to... Dobra, tak zrobimy. Zrobimy tak. Otworzymy sobie ten prezencik, tylko niech się aby odsunie. Zobaczymy, co dostaniemy. Jakieś takie spodenki. Dobra. Na razie nie będę ich zakładał, bo to jest tylko skin. I teraz tak. Odkładam sobie to. Odkładam sobie pajęczyny. Tutaj. To też sobie tu odłożę. Odłożę sobie to jeszcze tutaj. To sobie jeszcze tu odłożę. To sobie tutaj poukładam. Dobra. Jak się robi tego Walking Cane'a? To jest to. Dwa złota potrzebne, więc mamy tu chyba złoto, tak mi się wydaje. Bierzemy dwa złota i robimy... Mamy. Słuchajcie, patrzcie to. Poruszamy się tak i jak bierzemy, to poruszamy się o wiele szybciej. To jest naprawdę bardzo, bardzo przydatne. Będę to używał prawdopodobnie przez... przez cały czas tak naprawdę. Chyba że będzie jakaś walka albo kopanie drzew i tak dalej.
E, dobra, teraz tak. Zrobimy sobie to, sobie położymy tu, to tutaj. To tutaj może tak. Weźmiemy sobie to. Jakiś też update był do Don't Starve'a, więc trochę inaczej się tutaj dzieje teraz. Ale myślę, że ogarniemy wszystko na spokojnie. Mm, I teraz tak. Cały czas tutaj mamy tego bossa w razie czego. Czy potrzebowalibyśmy czegoś jeszcze, żeby pokonać tego bossa? Jakim jest jeleniocyklop? Ale nie, nie wiem, naprawdę nie wiem, co by nam się mogło przydać do niego. Bo tutaj sobie patyki jeszcze tylko zbiorę. Tutaj coś też jest. Miodu nie ma, może z pająkami trochę powalczę. Hop. Też z tego co kojarzę, to Abi właśnie więcej obrażeń zadaje wieczorem i najwięcej w nocy, czy jakoś tak. Dobra, dawaj go. Właśnie jeszcze tutaj zahaczymy o te kokony. Albo i nie. Może tutaj, okej. Okay. Założyłbym sobie zamiast tego czapkę w sumie i kurtkę. Właśnie, super. Dużo życia zawsze się przyda. Czemu ja tu mam kupę? Czyżby tu był jeszcze ten koalefant, czy ja go już zabiłem chyba? Nie, przecież ja już go zabiłem. Tutaj w ogóle sobie odkryję mapę trochę, bo jeszcze tego nie odkryłem terenu. O, a chciałbym mieć po prostu tutaj już odkryte wszystko. No i lecę do domu. Weźmiemy sobie tego Walking Cane'a. Muszę się przyzwyczaić, żeby go używać, bo... Co to jest? Aha. Muszę się przyzwyczaić, żeby go używać, bo o wiele szybciej chodzimy wtedy i tak dalej, a po prostu nie mam okazji za bardzo go używać. No i teraz tak. Jeszcze więcej tego potrzebujemy. Może spalimy sobie trochę kupy, ale nie tej, tylko tej. Zdejmujemy sobie teraz, zakładamy to i to, żeby tam się nie marnowały. I przydałoby się coś upichcić, tylko nie mam za bardzo co. Przydałby się lód w takim razie, więc jutro rano sobie pójdziemy po lód. Tu odkładam to, mam dwadzieścia i cztery tutaj. Super. Zostawię sobie tutaj na razie to, żeby w razie czego mieć coś do uleczenia się.
Co by tu jeszcze zrobić? Co by nam się jeszcze przydało? Wydaje mi się, że mogłoby nam się przydać z tego do, coś takiego do walki, ale nie wiem co za bardzo. A to jak się robi? Z tego, z papirusu. A papirus jak się robi? Z czterech tych aż. No to nie za fajnie. Dobra. Może zobaczymy sobie takie coś, takie, nie wiem. Hmm. Maszyny soli nie mamy. A, tego nie będziemy na razie robić. Bo jakby tego nie zrobimy, no bo w zimę nie rosną nasiona żadne ani nic, więc bez sensu to by było. Naprawdę nie mam pojęcia, co by mogło nam się przydać jeszcze. Może jakieś takie coś, Freeze Enemies, no właśnie, żeby zamrażać. Nie mam pojęcia, naprawdę. No ale dobra. Rano musimy iść po jedzenie, bo mamy mega mało jedzenia. Mamy tylko dwie szynki. Mamy tylko jedną szynkę. Hmm. Może jakiś piorunochron? Tylko gdzie ja go postawię? Nie, dobra. Na razie chyba nic nie potrzebujemy. Może powalczę z tymi pingwinami obok od razu? Myślę, że to będzie dobry pomysł dosyć. Mandragorę odłożę gdzieś tutaj. To też odłożę, to też. Pajączyn mam chyba tutaj. No właśnie. Zrobimy sobie tak. Dobra. I lecimy dalej. Nagrywa się, nagrywa się. Wykopię sobie trochę tego lodu. Bo z lodu można mega dużo rzeczy ugotować. Dużo mogę mógł sobie mięska zrobić. Patrzcie, ile tych jajek tu jest. Udało mi się jedno zebrać nawet. Ale myślę, że zabijamy sobie te pingwiny i po prostu zdobędziemy milion tego lodu. Tylko najpierw zrobimy sobie tak. Kopiemy sobie ten lód cały. No i potem duch nam pomoże.
Weźmiemy sobie też to z tego ulu. Kiedyś tego nie wziąłem. No i dobra. Pomóż mi tutaj. Dawaj. Wszystkie naraz będą atakować. Muszę trochę tak pomagać pojedynczo. Dobra, udało nam się na szczęście. Duch dwieście życia stracił w taką małą chwilę. No ale cóż, udało nam się szybko to ogarnąć. Mamy dużo jajek, dużo mięsa. Te jajka są trochę zepsute już, ale co tam. Będziemy mogli robić pierogi, tylko nie wiem, jak się je robi. Spróbujemy tak. Jajko, lód, mięso i dwa lody. Mięso, jajo i dwa lody, no. Spróbujemy tak, może nam się uda. W tym czasie jak to się tam robi, to pójdę sobie po koalefanta. W tamtą stronę. On nam się przyda, bo potrzebujemy trochę kupy, tak naprawdę. Weźmiemy sobie tą Walking Cane'a, muszę to o tym pamiętać cały czas. To naprawdę ułatwia bardzo mocno grę. Tutaj do góry. To jest jaskinia, ale na razie jej nie będę kopał. Bo tam nietoperze nam zaczną latać i będzie lipa. Okej, polecimy sobie tędy. Lecimy dalej za śladami i w tą stronę. To mam nadzieję, że to będzie gdzieś blisko. Tutaj. Moglibyśmy też zrobić łódkę i przygotować się na jakąś wyprawę taką, no pływanie, związaną z pływaniem. To było myślę też spoko. Teraz zrobiliśmy wielkie giga kółko. Tutaj jest ten ślad. Zrobiliśmy giga wielkie kółko i się zaraz okaże, że to się zrespiło w naszej bazie. Nic nie widać tych śladów. No i co, gdzie jest ten ślad niby? To nas prowadzi w dół tutaj. Tutaj jest. Z pająkami na razie nie będę walczył. A, wydaje mi się, że idą... Co jest? Takiego czegoś nigdy jeszcze nie widziałem. Chyba idą handy w ogóle. Dobra. Hop, hop i hop. Od razu szybka akcja, zabijamy te pająki. Ten na nas idzie tutaj, to też go od razu zabijemy.
E, odłożymy to gdziekolwiek i musimy szybko... E, zjadłem szynkę przez przypadek. No trudno. No coś do podpalenia nie za bardzo. A i już mam, już mam, już mam. Przepraszam. Sobie miód, jajo, lód, lód. Może tak to zadziała. Więc musimy jakieś drewna poszukać albo czegokolwiek. Kupa nam wyszła. To słabo, słabo. Dobra. To bierzemy tutaj. Kupą możemy podpalić. Nie, to zjem. To nic nie daje po prostu. Hop, mięso, lód, lód. Meatballsy może wyjdą. Jak wyjdą meatballsy, no to trudno po prostu. Mm. Nie będę tego używał na razie. Zrobimy sobie tak, skoro stoję przy ognisku. Zetnę może jakieś tutaj drzewo jedno. O naprawdę, o kurczę, mega nam się przyda to drewno na podpalenie czegokolwiek. Dawaj, dawaj, dawaj. Uciekam, podpalam sobie od razu. Kurczę, problem w tym, że ja nie mam pojęcia, jak się robi te... Dwa jajka może? Nie mam pojęcia zielonego, jak się robi te pierogi, a one dają dużo życia dosyć. Więc no, troszeczkę słabo, ale jakoś damy radę. Chyba się zrobią, bo teraz się coś mega długo gotuje. Więc to powinno być to. Eee, szukam jeszcze takich rzeczy, czy nie mam jakichś podwójnie położonych gdzieś tutaj, ale chyba nie. Chyba nie. Nuggetsy. No z jednej strony fajnie, a z drugiej strony beznadziejnie. Dobra. Porobimy sobie po prostu meatballsy. Nie mam pojęcia, jak się robi te pierogi. Ten bawoł tam śpi czy coś. O. E, mamy dużo mięsa, więc na razie... I lodu też przede wszystkim. Więc na razie po prostu będziemy sobie robić te meatballsy na zapas. E, miód się też bardzo wolno psuje, więc na razie właśnie nie będę go używał. Przecież mamy cały czas tego bossa. Ale ja na razie nie chcę walczyć z tym bossem. Na razie się troszeczkę boję. Weźmiemy sobie tak. Zamiast lodu biorę miód może? Ja się na razie boję tego bossa, słuchajcie. Myślę, że nie jestem jeszcze gotowy.
W magii może byśmy coś zrobili. Jakieś, nie wiem. Może jakaś maszyna jeszcze by nam się przydała. Jakaś taka maszyna, może, nie wiem. Nigdy nie robiłem tych innych maszyn, bo nie dochodziłem tak daleko. Hmm. Ale wydaje mi się, że to jedzenie jest mega ważne. Zrobię się znowu nuggetsy. No dobra. Jajo, lód, miód, lód. Co byśmy musieli zrobić, słuchajcie? Musielibyśmy może... Nie wiem, bo pająków mamy dużo, wszystkiego mamy dużo tak naprawdę. Moglibyśmy sobie pozwiedzać coś albo coś zrobić takiego, wiecie. Pójdziemy może do tej jaskini. Zobaczymy, co tam jest. Kupa znowu. A... Mogę upiec to jajo? Mogę. To będę miał upieczone po prostu. On się zesrał. Dobra. Lecimy, wykopiemy sobie to drewno jeszcze. Nowe dźwięki zrobili jakieś. To muszę sobie przestawić na pierwsze miejsce jakieś. Albo na przykład tak zrobimy, żeby to jakby musi być zawsze w tym samym miejscu. Ten walking cane. Żebym zawsze wiedział, gdzie on jest i zawsze mógł go wybrać w razie czego. Dobra, teleportujemy się do jaskini. Chyba tu już kiedyś byłem, ale tylko raz. Zobaczymy, pozwiedzamy sobie troszkę. Weźmiemy sobie jakąś pochodnię czy coś i polecimy. Może właśnie zrobilibyśmy czapkę, dzięki której będziemy mogli sobie patrzeć dookoła nas, co się dzieje albo coś. Bierzemy sobie te cosie. Bierzemy sobie trochę trawy też. To jest też to, że jaskinie mają własny jakby własną mapę. Weźmiemy sobie może tutaj. Pierwszy raz zwiedzam jaskinię, tak szczerze mówiąc, więc nie wiem, czego się spodziewać za bardzo. Jak będzie to jakiś boss, to uciekam od razu. Czemu to jest tak blisko? No właśnie.
Światło randomowe. Fern, co to jest fern? To jest to. Na razie nie będę tego podnosił. Zjem sobie to, bo akurat mi brakuje jeden H P. Ale nie mam pojęcia, do czego mo- innego mógłbym na razie to użyć, więc niech nam nie zawadza w ekwipunku. Czyli tu nic nie ma. Dobra. Gdzie jest ta pochodnia? Tutaj. Biorę sobie już drugą. Pozwiedzamy sobie trochę tych jaskiń. Pierwszy raz tu jestem, więc mega mnie ciekawi, co tutaj może być. Dobra, a się przestraszyłem, że już umrę. Mamy też dużo tego. Nawet nie wiem, która jest ten godzina. Tak jakby godzina. Pora dnia bardziej. Hmm. Czy to jest jakiś teleport? Może tu pójdę, co? Co wy na to? Pójdę do tego teleportu prosto. Tu jest też dużo patyków i tak dalej, widzę. Och, to jest to. Co to jest? To mogę to wykopać? No. Ale jaja. Ej, bo mi zimno. Nie! Ognisko szybko. O, jak dobrze. Bo zabrakło mi Thermal Stone'a w tym momencie, właśnie to widzę. Dobra. Mm. Pójdziemy sobie dalej w lewo. Zobaczymy, czy coś tam jest. Chociaż tutaj jest kurde ten. Dobra, założę sobie kurtkę i czapkę i pójdę tam. Pająki też tu są. Tu jeszcze drugi poziom. Ja nie mogę. Tu jest ta pochodnia. Nic nie ma, lecimy do góry. Robię sobie kolejną pochodnię w razie czego. Zrobię sobie Walking Cane'a znowu tutaj. I lecimy. Może znajdziemy coś ciekawego. Nie chodzi mi o te kwiatki.
Tylko bardziej jakieś te, wiecie, takie. Lecimy tędy. Bardziej mi chodziło o jakieś bossa albo jakieś nowe potwory czy coś. O właśnie, co to jest? A! Nie! Co tu się zadziało właśnie w tym momencie? Dobra, nie wiem. Nie wiem, słuchajcie, co ja mam robić. Czemu to tak mocno było? Ja umarłem na trzy hity. One chyba uderzały po pięćdziesiąt życia naraz. Oj, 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 oj. No dobra. No to teraz tak, albo lecę tam, do tego czegoś, e, co odradza życie, bo tam znalazłem to na bagnie. Albo tutaj lecimy w rollback, czyli jakby cofamy dzień. E, myślę, że zostawię was z takim ekranem końcowym. Trochę, trochę żal, że to się tak skończyło. Piszcie, czy chcecie, żebym robił rollbacka, czy szukał tej skały. Jeżeli będziecie chcieli rollbacka, no to piszcie właśnie w komentarzu. Jeżeli mam poszukać tej skały, no to szybko tam polecę w następnym odcinku i zaczniemy sobie od tamtego miejsca. A na razie muszę się z wami pożegnać, no. Więc trzymajcie się. No i cześć.